Zobaczcie, jak ładnie patrzcie, jest śnieg. Dużo wszędzie było. Pokażę wam, jak dzisiaj zrobić wiatrak. Bardzo wygląda krzyż na cmentarzu. Patrzcie, taki się nie będzie kręcić, ale taka ozdoba drewniana. Drzewo mam stare w choinkach. Rosło sobie kiedyś. Jakbyśmy działki, to było takie malutkie. Rosło potem takie wielkie trzynaście lat temu. A wyschło, to się ścięło piłą. To takie patyczki niedawno dzisiaj no, z dziesięć minut temu go tu robiłem. Zbudować go zbudowałem gdzieś dwadzieścia minut temu. Gwóźdź tu wbić. Macki idzie urwać, zawsze tu kiedyś był taki, że się kręcił. Potem go zniszczył wiatr. Tu taka propos taka rzeczka malutka sobie tam płynęła. Ale już nie ma tej rzeczki. Tu trochę się niszczy, ale nie szkoda. Widzicie sami. Fajny, szczelnie go trzeba wkopać. Kilka patyków, jeden gwóźdź. No i dalej. I powiedzieć, że darmowe, tylko że gwóźdź. Kilka groszy i macie. Za darmo praktycznie taka ładna ozdoba.